<clears throat> Tak więc długo zapowiadany odcinek poświęcony kwaskowi cytrynowemu. Mistrzynie domowych kuchni zyskują. Marka nie jest istotna. Pozbywamy się dzisiaj, nadszedł czas w końcu, by pozbyć się kamienia z tego fantastycznego, może pokażę pod światło, wysokiej jakości czajnika. Z tego co pamiętam, tak, to jest to, że dotrzymujemy tu obietnic. Nie znam dokładnie, nie potrafię wam wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje, że kwasek cytrynowy sprawi, że zniknie kamień. Natomiast wiem, że to tak działa. Być może mądrym będzie i z pewnością tak zrobię, doczytanie w końcu, czemu tak się dzieje, ale to kiedy indziej. Zapodaję więc małą ilość wody, dosypuję kwasku i jedziemy. Że nie przygotowanie, troszkę nie, troszkę nie, tylko to jest takie bardziej ludowe wierzenia. O, patrzcie, jak się sypie. Mniam. Ładnie pachnie. Pachnie, jakby tam nic nie było. Ja bym dał octu. No to ocet to jest podobno jedno i to samo, jeden diabeł, prawda? Mało wody powinno zagotować się szybko. Zobaczymy, czy nauka, znaczy moje oczekiwania zostaną no czy się sprawdzą, prawda? W międzyczasie jeszcze jeden ważny strumień będzie wkładania worka do kosza na śmieci. Bardzo lubię worki na śmieci, które mają wbudowaną taki pasek, który można ściągać to potem. Więc uwaga. Wykładam to przy pomocy jednej ręki. O! To jest kosz na śmieci. To jest worek. Idealne dopasowanie. Wkładam worek. Dopasowuję. To jest czarne, więc nic nie będziecie widzieć tak czy siak. Nie, po raz pierwszy kupiłem worek, który pasuje. Świetne. No. Tymczasem zobaczmy, jak ludowe wierzenia się sprawdzą.
Czy kwas cytrynowy smakuje jak cytryna? Nie wiem. Mam drugi egzemplarz, będę mógł go wypróbować, ale na razie. Chcę poznać prawdę, czy ten proces jest jakoś wow. Wspaniały dym. Zobaczmy. Możecie głosować w komentarzach, czy będzie ładnie oczyszczony, czy nie. Ok, widzimy, to jest to charakterystyczne wrzenie. Uwaga. Znaczy, to jest taka gwałtowna reakcja. Czy worki są zapachowe? Poniekąd tak, mają taki zapach, są spoko. Strasznie ładnie to ten wrze. No i uwaga. Jak tylko przestanie bulgotać, że worki o zapachu lawendy... Z chęcią bym kupił worki zapachowe. Ale mogę dla was wypić to potem. Bo to jest produkt spożywczy, tak? To można używać? Mi się wydaje, że można. To jest przyjemny o kwaśnym smaku i dużą ilością kamienia. Strasznie ładny efekt. Niech się pogotuje. I kiedy przestanie wrzeć, to zobaczymy, co tam wyszło z tego. W sumie, kurde. Wyłączyłem ręcznie, bo chcę zobaczyć. Wow. Ja to wypiję. W Biedrze są zapachowe z paskiem do ściągania. O! Sprawdzę, mam Biedronkę tutaj. Ja zazwyczaj korzystam. Niesamowite, jak nowe. Nie chce ktoś kupić takiego czajnika? 200 zł, myślę, że to jest dobra cena za takiej dobrej jakości. Ja go jeszcze tu mogę wymyć, bo tu jest troszeczkę już ten chrom. Chyba troszkę ten jest zabrudzony, ale tak to patrzcie. Z tego można pić. Niesamowite. <laughs> Palcem pomyśleć. A trudno. Naukowcy robili głupsze rzeczy. Więc czemu nie? To jest szklaneczka. To jest to i... Ciekawe. Jestem niezmiernie ciekaw, co z tego będzie.
Gorące jeszcze. Czy będę pił kamień? On i tak jest tutaj w tym, prawda? To nie jest nic złego. Jest niestety za gorące. Kwaśne. Niesamowite, kwaśne. Jak to posłodzę, to będę miał dobry napój cytrynowy. Ale faktycznie kwaśne. Moment, nie wrzuciłem na szczęście opakowania. Kwas cytrynowy. To wysokiej jakości dodatek spożywczy przydatny w każdej kuchni. Można go stosować zamiast octu i soku cytrynowego. O! Zamiast soku cytrynowego. To dobrze, sobie to wezmę i będę rozcieńczał z wodą. Podkreśla smak warzyw, wzmacnia smak konfitury galaretek, uszlachetnia smak sosów. Dobra. Nic się nie zmarnuje. Nie, nie może. Zapłaciłem złotówkę. Wiecie, ile to kosztowało? Myślę, że to taki jakiś kwasek cytrynowy kosztowało złotówkę. Proszę, proszę. To nie są jakieś takie ten. Wiem, że mnie oszukali, tutaj dymają, ale lokalny osiedlowy sklepik, no. <laughs> Tak, Panzer Busters. Dobrze, rozcieńczę to z wodą. Zwróćcie uwagę, że ładny żółty odcień, czyli faktycznie prawdziwe, zdrowe to. Dobra, no to było tyle w naszych romantycznych wieczornych spotkaniach. Czy zalać tym herbatę? To zbyt jest strasznie kwaśne. Ja sobie lekko będę rozcieńczał z wodą. Do zobaczenia za chwilę.